Widzowie, witajcie na moim kanale Joystick jeden dwa trzy. W dzisiejszym odcinku otwieramy Pokémony. Z tego typu odcinków chyba jeszcze nie było e, filmików, ale ogólnie powiem wam, że jestem wielkim fanem Pokémonów i mam bardzo dużo kart. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie takiego małego boksika z generacji Scarlet i Violet. Jak widzicie, tutaj mamy już taki żetonik. No i dobra, chyba możemy zabierać się do opakowywania. I pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, tam ten mały czerwony guziczek pomaga, żeby trafiła się lepsza karta. No i teraz odpakowujemy. O tak, tutaj. Ło! Trochę się zdarło, ale jakoś damy radę. To już nie pierwszy raz, gdy otwieram takie coś. O! Mam nadzieję, że będą dobre dropy. No i mamy boosterek. Tutaj karty, które zaraz sobie wyjmiemy. O, taka osłonka jest na nie specjalna, plastikowa. I tutaj pierwsza karta to Gastly. Jest to pierwsza forma końcowej formy Gengara. Więc ją sobie odkładamy tutaj. Druga karta to Haunter. Kolejna ewolucja. I bierzemy sobie kodzik z taką kartą. Gengar. Ostatnia forma Gastly'ego. I oczywiście piękny, duży żetonik. Jest ładny. No ale teraz przejdźmy już do boosterka. Odpakowywujemy go. Chwilę mi to potrwa. No i widzowie, jednak sobie nie dałem rady, dlatego muszę użyć nożyczek. Teraz sobie wyjmiemy karty. O tak, proszę. Uuu. Dobra, sprawdzamy jaki kodzik. Mm, niestety zielony kodzik. E, widzowie, chyba w tym sensie inaczej przekłada karty. Jest niestety zielony karta, Druga karta to Wolf. I trzecia karta to Profesor Research. Wow, ale ładna karta, widzicie to? Pięknie się świeci. No, jest to fajna karta, a myślałem, że się nie trafi aż taka dobra. No ale dobra. Bierzemy teraz, mamy Basic Energy, dalej Drifloon, Sprigatito, Fitu, Seviper, Miri, Lucario i Rock Chest Plate. To jest nasza ostatnia karta. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i proszę o zasubskrybowanie kanału. No i dobijamy do dwudziestu subskrypcji. Cześć!